Dobra, słuchajcie, piękne słoneczko, nałożyłam filtr i postanowiłam się z Wami umalować. Zrobimy sobie takie get ready i przy okazji serię Tanie nie znaczy złe. Pokażę Wam takie naprawdę fajne perełki i znowu mi napiszecie w komentarzach, że wszystko musicie mieć, ale no tak już jest ze mną, ja Wam pokazuję naprawdę fajne kosmetyki, a przy okazji w dobrej cenie, także na kobiecej możecie złapać naprawdę e, super cenówki, jeżeli chodzi o produkty. Słuchajcie, będą róże, o których Wam wspominałam, bardzo Was zainteresowały marki Hean. Słuchajcie, wszystkie kolory warto mieć, naprawdę są cudowne, zobaczycie, jak one przepięknie się aplikują, jak cudownie wyglądają na skórze twarzy. E, także ja dzisiaj e, szykuję się. Ksawery oczywiście tutaj jest e, razem ze mną, ma piknik, także myślę, że też miło spędzimy czas i zobaczycie, że będąc mamą, mając mnóstwo rzeczy na głowie, można się naprawdę fantastycznie umalować, tylko trzeba mieć taki lekki patent, także podusia, kocyk elegancko. No i się dziewczyny malujemy, także subskrybujcie kanał, zajrzyjcie koniecznie na Instagram, bo tam na bieżąco Wam różne rzeczy podpowiadam. No i co? Wiem, że bardzo lubicie dresowe bluzy, ale słuchajcie, nie mam pojęcia, skąd ona jest. To jest taka zwykła, słuchajcie, z takimi większymi rękawami bluza dresowa. Ja czasami łapię jakieś fajne okazje na Zalando, więc y, tam też Wam polecam. Y, Anny Field, y, bardzo mają fajne rzeczy, czy Monki. Y, to takie dwie marki, które moim zdaniem są naprawdę sensowne, jeżeli chodzi o y, Zalando. Słuchajcie, użyję sobie dzisiaj Catrice Liquid Camouflage H D, to jest jeden z Waszych hiciorów, także sobie zobaczymy. Ja mam kolor Hazelnut Beige zero trzydzieści sześć i jako bazę mam jeden z filtrów Bonajury, to jest taka koreańska marka. Tym razem mam ten do skóry suchej, bo podobało mi się to, że bardzo ładnie wyrównuje też koloryt. I nałożę sobie podkład gąbeczką. Zawsze gąbkę po prostu myję przed każdym makijażem, także została w łazience. To jest Boho Beauty, z komunikatywnie stworzona gąbeczka, naprawdę fantastyczna, bo jest duża. Dam Wam linka, bo jest najkobiecej, także myślę, że Wam się po prostu spodoba jej wielkość, miękkość i to, jak szybko aplikuje podkład. Ja troszeczkę może sobie przyciemnię ekran, bo powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo ładne jest słoneczko. Jestem ciekawa, czy kolor będzie dobry. To jest, jak zauważyłyście, lejący dosyć podkład. E, także fajnie, ja takie chyba, chyba wolę, bo one mają wtedy, mam wrażenie, że łatwiejszą formę aplikacji i troszeczkę mniej trzeba tego produktu. Wystarczy taka właśnie wtedy jedna pompka i aplikujecie na całą buzię. On jest, słuchajcie, bardzo podobny do e, tego z Elever, jeżeli chodzi o konsystencję, bo tamten też jest taki właśnie lejący się i chyba, słuchajcie, wybrałam dobry kolor, bo bardzo ładnie się wtopił. Ostatnio miałam ochotę na jakiś taki też e, drogeryjny podkład, ale z takim optymalnym kryciem i ten ma, słuchajcie, fajne, ale też sekretem jest, pamiętajcie, sposób aplikacji. Gąbka jednak e, moim zdaniem najlepiej nie nakłada. E, pomijam to, że Wy lubicie chyba najbardziej dłońmi nakładać, z tego co mi piszecie. Natomiast to ja, słuchajcie, wiecie, że od lat e, jedyne co nakładam dłońmi ewentualnie to jest Missha M Perfect Cover e, i to tyle.
Także, ale zdarza mi się, słuchajcie, Miszę nakładać, nakładać też gąbeczką w większości, bo słuchajcie, po prostu ja ją myję, mam taki też odruch i od razu sobie nakładam. Bo muszę mieć, słuchajcie, patent na ksa-, Ksawcie, jak się maluje, on wtedy sobie, faktycznie, on, on ma, ma coś takiego, że on bierze kocyk, bierze sobie poduszkę i po prostu sobie przy mnie siada. To jest taki moment, kiedy on ze mną też spędza czas. E, bardzo często coś tam sobie też e, przegląda, jakąś książeczkę. No teraz akurat, słuchajcie, myślę, że bardziej go wkręci, wkręci bajka niż yy, przeglądanie książeczki, bo wtedy mnie o wszystko pyta. Yy, I chcę po prostu szybko zrobić ten make-up. No powiem wam tak, on się bardzo ładnie wtopił, zobaczcie. Wszystko ładnie przykrył, jakieś takie... Ja nie mam niedoskonałości, chyba że tutaj, słuchajcie, miałam wczoraj, ale nałożyłam krem taki wyciszający z wąkrotą i jak ręką odjął, e, to powiem wam, że naprawdę e, jest super. Nakładam sobie korektor. Ja mam, słuchajcie, ostatnio robiłam w ogóle mega porządek. Zobaczcie, mi bardzo, bardzo mało kosmetyków zostało w tym moim pudełeczku, bo miałam, słuchajcie, już taką górkę. Cały czas coś sobie testowałam, cały czas coś dokładałam. Eveline Liquid Camouflage, więc Liquid Camouflage, Liquid Camouflage. <laughs> Mamy, słuchajcie, komplet. To... To trochę mi się uzbierało, ale powiem Wam, że zostały po prostu same takie perełki, które używam. Ten, ten korektor, ja powiem tak, nie jestem wybredna co do korektora, ale on musi mieć mm, takie optymalne krycie, nie za duże, żeby mi się też nie odcinał. Ja lubię takie właśnie wykończenie jednocześnie trochę rozświetlające. Zobaczcie, on przepięknie odbija światło, ale y, nie chcę mieć takiego efektu wysuszenia na skórze twarzy. No i generalnie nie mam, więc tutaj akurat Wam bardzo, bardzo polecam ten korektor, bo on jest naprawdę śmiesznie tani, a bardzo fajnie się prezentuje. No i słuchajcie, standardowo Glam Shop, mój ukochany bronzer. Ja mam w kolorze karmelizowany i to jest akurat optymalne na teraz. Jak mam jeszcze ciemniejszy, to myślę, że słuchajcie, po prostu latem, jak będę gdzieś wyjeżdżać, już też planujemy sobie e, wakacje. Naprawdę, powiem Wam szczerze, zaczęła mi się marzyć Hiszpania, Natanowi też zresztą. Więc gdzieś tam powoli myślimy o tej Hiszpanii, Majorce. Także myślę, że będzie wiele fajnych vlogów, bo planuję może w tym roku troszeczkę więcej takich vlogów wyjazdowych. Zobaczymy, jak się uda. Już bym chciała, żeby po prostu ta pandemia o, trochę nam dała oddechu. Zwłaszcza, słuchajcie, mam teraz przyjaciółkę w bardzo zaawansowanej ciąży, praktycznie pod koniec marca rodzi, więc będzie równo trzy latka, słuchajcie, między Ksawciem a e, Benem, bo to będzie Benjamin. I powiem Wam, że naprawdę, naprawdę sobie tak mocno biję w pierś, że nie mogę tak się z Olą e, często widzieć. Olę znacie, bo Ola też robiła ze mną ostatnio ulubieńców. Też czasem jest na vlogach. No, fantastyczny człowiek. Także Słuchajcie, bronzer nałożony. No to wygląda, powiem Wam, że fantastycznie. I ten bronzer nie jest drogi, także dzisiaj no naprawdę tanie nie znaczy złe. E, ja faktycznie go, słuchajcie, sporo zużyłam już. Także no jeden z takich fajniejszych pro-, produktów i nieziemsko tani, bo ja kupiłam na promce za trzydzieści złotych, także no. Chanel jest trochę. Ta gąbeczka też przepięknie nakłada y, kremowe róże, więc generalnie, słuchajcie, mamy bardzo tani podkład, taki wręcz kultowy bym powiedziała. E, bronzer w kremie też, słuchajcie, wyczarowałam Wam naprawdę rewelacyjny i to taki mój pierwszy strzał, słuchajcie, nigdy nic nie miałam z Glam Shopu, ale no te kremowe produkty są bardzo dobrej jakości. W ogóle mi nic nie wysypuje, nic mnie nie uczula, nic się, słuchajcie, nie dzieje. Ja używam tego bronzera już od grudnia, bo kupiłam sobie na, o, na Black Friday sobie kupiłam, tak, to jest w ogóle idealny moment, żeby upolować naprawdę coś, czego w ogóle nie planowałyście, a wydacie o wiele mniej, także super. No i sobie nałożę e, troszeczkę pudru. I tak jak Wam mówię, najlepiej bazować w ogóle na kremowych produktach, z uwagi na to, że dłużej Wam się trzyma make-up, nie macie później takiego zmęczonego makijażu, takiego odcięcia bronzera, bo tylko ten pudrowy produkt pracuje na buzi, tylko jest to przejście, taki gradient właśnie między różem, bronzerem i podkładem, więc e, ja nie mam takiej właśnie kreski zmęczonej e, wieczorem, a bardzo często widzę, że gdzieś tam ten podkład się utlenia, ściera, a zostaje Wam na przykład trwały bronzer, więc no u mnie jakby tego efektu nie ma. E, Makijaż wygląda przez cały dzień tak samo. Mam, słuchajcie, bardzo fajny pędzelek z Hulu P sześćdziesiąt. Bardzo często mnie pytacie o pędzelki, także ja sobie nałożę nim puder. Puder to oczywiście ten Beauty and the Blur z Pixi, ale pędzelek jest, słuchajcie, super. Ostatnio właśnie go upolowałam u dziewczyny na kobiecej fajnej cenie. Zresztą to są bardzo tanie pędzelki i on cudownie gruntuje każdy makijaż. Przepięknie w ogóle rozprowadza też pudry. Zaraz zobaczycie, to jest taki multitasking pędzelek i jakby dużo produktu nie trzeba, żeby on rozprowadził na przykład puder równomiernie. Zobaczcie, fajnie to wygląda. Broda najważniejsza, broda się najczęściej świeci. Ja, słuchajcie, lubię też tutaj gruntować dobrze makijaż, bo faktycznie w ciągu dnia nosimy jeszcze, słowo jeszcze jest kluczowe, szaliki, więc po prostu nie chcę, żebyście miały jakieś takie nietrwałe te makijaże. Dlatego też troszeczkę tutaj więcej sobie pudru nakładam, on się przepięknie wtopi. No i tak naprawdę taką bazę mamy gotową i teraz będziemy pracować z super produktami do konturowania. Dobra, słuchajcie, pokażę Wam trzy kolory róży wypiekanych. No one są po prostu prze, przepiękne. Bardziej nie mogę już, słuchajcie, otworzyć tego opakowania, to Wam pokażę w ten sposób. Zobaczcie, ja na przykład używam tego jako bronzer, a najczęściej tego jako róż, ale muszę Wam powiedzieć, że dzisiaj chyba sobie użyję Tego? Nowość, słuchajcie, dla mnie to w ogóle te róże, ja naprawdę ubolewam, że yy, ja ich wcześniej nie odkryłam, słuchajcie, one są po prostu przepiękne. Możecie nakładać tym pędzelkiem, który Wam wcześniej pokazywałam, czyli tym Hulu P, P sześćdziesiąt, on też, słuchajcie, przepięknie nakłada, ale możecie też takim normalnym, skośnym pędzelkiem z tlenionego włosia kozy. I słuchajcie, działamy tym różem. To jest yy, dwieście siedemdziesiąt sześć, wypiekany róż na Ekobiecej, w ogóle są słocze wszystkich odcieni. Yy, mamy tam trzy na Ekobiecej, więc ja po prostu wzięłam dla Was trzy, żebyście sobie zobaczyły, dopasowały swój kolor i zobaczcie, on przepięknie opalizuje, ale to robi w taki naprawdę nienachalny sposób. Niby tutaj wydaje się jasny, a powiem Wam, że spokojnie możecie nim wykonać troszeczkę ciemniejszy kontur, bo yy, jego daje się stopniować. I zobaczcie, już jest od razu efekt taki opalonej skóry, już się, słuchajcie, robi ciekawie. Mm, mamy jabłuszko. Ja generalnie zaczynam zawsze od tej strony i troszeczkę zawsze daję przy uszach, żeby ten efekt się przegryzł. Nie robię takiego, no nie wiem, czy robię takie typowe C, no robię, no. W sumie to robię. Nie no, i w ogóle zobaczcie, od razu ze mnie wychodzi taki rudzielec, widzicie? Od razu te włosy zupełnie inaczej wyglądają, one też troszeczkę muszą się odbić, bo miałam je związane, także troszeczkę też zaraz ogarnę, przeczeszę, ale już, słuchajcie, ten makijaż zupełnie, zupełnie inaczej zaczyna wyglądać. Przepięknie wygląda ten e, bronzer i ja, słuchajcie, od razu przy uszach, nie no, cudnie. I w ogóle taka skóra jest taka fajnie matowa, a jednocześnie ten róż jest taki właśnie jak jabłuszko. Zobaczcie, nie no po prostu, nie no, no czad. Nie no, musicie go mieć. Słuchajcie, no dziewczyna, obowiązkowo zamawiajcie. Jest przepiękny, ja go jeszcze nie zamykam, ponieważ to jest ostatnio mój taki naprawdę perfekcyjny make-up. Jestem tak z niego zadowolona, bo ja, słuchajcie, nakładam go jeszcze na powiekę i no to jest mega uniwersalny kosmetyk. To jest, słuchajcie, mój must have na wyjazd. Ja go widzę na tej majorce, mówię Wam. Całą, słuchajcie, powiekę. Zaraz Wam pokażę, jak ja będę wykańczać w ogóle makijaż. Ale na razie tak zostawiam. No i dobra. Nie da rady głosować, ale dzisiaj chyba ten jakoś mi tak, słuchajcie, pasuje. To jest taki lekko blady róż z takim, taką poświatą fioletu. Nie mam pojęcia, jeszcze go nie używałam. Cały czas katowałam, słuchajcie, ten róż, to jest dwieście siedemdziesiąt pięć, a to jest dwieście siedemdziesiąt cztery, czyli jaśniejszy troszeczkę mi się wydaje. O, przepiękny, przepiękny róż.
Super to wygląda. W ogóle słuchajcie, nie potrzebujecie rozświetlacza, no ale że dzisiaj macie make-up ze mną, to rozświetlacz będzie. Ja słuchajcie, używam bardzo często dwóch. Mamy tutaj ten, ta wersję Aruba. To jest róż taki typowo rozświetlający. I mamy oczywiście Ecocera Capri Shimmer. Capri to jest rodzaj e, rozświetlacza i go damy tutaj na szczyty kości policzkowych. I słuchajcie, ostatnio bardzo Wam się podobał ten patent z żelowym rozświetlaczem, a jeszcze na mm, taki właśnie wypiekany. Bardzo Wam się ten element podobał i słuchajcie, znalazłam w ogóle przepiękny róż od Bell, Glam on Gel. I to jest, słuchajcie, po prostu rozświetlacz żelowy. Przepięknie wygląda. Słuchajcie, powiem Wam, że na ręku to po prostu czad. I ja go, słuchajcie, nałożę sobie tutaj delikatnie. Jeszcze troszeczkę. Zaraz Wam pokażę, jak on się fajnie rozciera pędzelkiem. W ogóle, słuchajcie, niedługo mi się kończą jazdy. Właśnie Radek dzwonił, żeby poustalać termin. <laughs> Niedługo będzie egzamin. Zobaczcie, jak to nie no, cudownie wygląda ten rozświetlacz, cudownie. On jest taki kremowy, taki suchy jednocześnie. On w ogóle będzie wyglądał nieziemsko na tutaj na przykład na dekolcie, żebyście sobie po prostu go rozsmarowały, także no nie no, powiem Wam, że to też jest odkrycie, naprawdę, no cudownie wygląda. On tak się przepięknie mieni i taki stworza efekt. Będę, słuchajcie, katować moją ukochaną paletkę ostatnio Eveline Nudes. To jest e, tak, słuchajcie, przepiękna paleta, ja ją Wam ogromnie polecam. E, jak na przykład sobie użyjecie tego wypiekanego e, różu na całą powiekę, to później, słuchajcie, ten cień tak Wam cudownie wykończy makijaż. On jest taki puchaty pędzelek, to jest akurat, no i teraz Wam nie powiem, bo mi się tutaj kompletnie starł napis, ale e, taki, taki po prostu zwykły puchaty pędzelek do nakładania cieni. I teraz, słuchajcie, dzieje się magia. Ja go nakładam w kąciku, rozcieram go i jest tak przepięknie rudy ten makijaż, taki ciepły karmel. O, to jest dobre, słuchajcie, określenie. I ja naprawdę powiem Wam, że yy, tylko przy tej lampce mogę się y, umalować. Ja nie potrzebuję, ja po prostu już w ciemno się maluję. Powiem Wam, że ja już nie potrzebuję więcej. Jest tak przepiękna ta paleta. Te cienie są tak uniwersalne, a jednocześnie mają taki właśnie dla mnie kop energetyczny w makijażu. Nie jest, słuchajcie, droga, także spróbujcie sobie ją ewentualnie, jeżeli, nie wiem, coś Wam się znudziło w Waszych makijażach, czy po prostu szukacie właśnie takiego karmelowego, pięknego cienia. Wow!
Ja jestem totalnie, po prostu, ja jestem totalnie zauroczona tym cieniem. Jest przepiękny. Tym ciemnym, najciemniejszym robię sobie, słuchajcie, kreskę i ta kreska wychodzi po prostu przepięknie, bardzo ładnie się e, rysuje kreskę e, tym najciemniejszym cieniem. No ja bym mogła po prostu z zamkniętymi oczami narysować tą kreskę. Ten cień jest cudowny i on się w ogóle trzyma cały, cały dzień. Także, słuchajcie, ja w ogóle liczę, że on zaśnie. Od tego gadania się, słuchajcie, uśpi. Ale to jest twardy zawodnik, mówię wam, Ksawery to jest twardy zawodnik. Chyba że ze mną po prostu idzie spać. Ale robię rosół, może pomidorówkę bardziej chyba zrobię. Ksawery uwielbia, także będę miała też zapas, bo ja, słuchajcie, od razu zupy mrożę albo dzwonię do babci, żeby mi robiła. I jak jest chory, no to mam, słuchajcie, co wyciągnąć z lodówki i, i na szybko mu właśnie obiad zrobić. Zmęczona i tak praktycznie, muszę wam powiedzieć, że tylko mi brakuje błyszczyka jakiegoś, bo dzisiaj nie mam ochoty na jakiś e, mocniejszy make-up i tusz do rzęs, także to jest Eveline trzy D Lashes. O, ten e, tusz mnie często pytacie, bo on, słuchajcie, robi taki efekt e, sztucznych rzęs, tak, muszę wam powiedzieć, że tak, to jest akurat dobre określenie, bo on faktycznie wygląda, jakbyście sobie dokleiły i on bardzo ładnie przyciemnia w ogóle linię rzęs. Ja generalnie w ogóle jestem zwolennikiem raczej korzystania z kreski przy użyciu cieni i często nie pytacie, jakie są dobre paletki z wykorzystaniem najciemniejszego cienia do kreski, no to ja bym Wam poleciła tak od siebie albo właśnie Evelina, tą Nude, to super. I ja też aktualnie używam Lunar Affect. Afektu. Ona jest też bardzo ładna i też widzicie, że zahartowałam dosłownie te cienie. Także one są naprawdę dobre. Także jeżeli chodzi o kreseczki, to e, mam aktualnie dwie, no bo ta Cocoa rzadko kiedy jest dostępna z Catrice. No a też wiadomo, że już y, używanie dwóch paletek pod rząd takich samych to jest hardcore. Rzadko się wraca do tej <laughs> samej palety, a ja wróciłam, bo też ją sobie zbiłam w zeszłym roku na, na weselu. Właśnie byliśmy ostatnio u znajomych i opowiadaliśmy, no bo się okazało, że ręcznik, słuchajcie, <laughs> którym myliśmy podłogę, zaginął. Także wydało się. Ale w dobrym celu. Słuchajcie, podłoga była czysta, pani nie musiała sprzątać. No, powiem wam, że nieźle. To jest przecudowne. No cudowny jest ten tusz. I on się tak fajnie zmywa w ogóle, jak nakładacie, nakładacie olejek, to po prostu tak jak, jakby wam schodzi. No czuć tą grubszą warstwę na rzęsach, no bo on jest generalnie pogrubiający, więc no musi być troszeczkę tego tuszu. On nie jest taki, wiecie, no, no nie, nie tworzy takiego naturalnego bardzo looku, zwłaszcza że on bardzo ładnie też od nasady e, pogrubia rzęsy.
No ale od razu to spojrzenie jest takie glam, nie? Znaczy przynajmniej dla mnie. Ja wiem, że są osoby zwolenniczki. Na przykład słuchajcie, Karolina ze stylizacji bardzo, bardzo jakby duże rzęsy nakłada, a też, ale też ma duże oko, ja jej właśnie tego zazdroszczę, że no ja niestety przy takim małym, niby mam e, skośnie fajnie wyciągnąć u mnie kreski, to jednak jakbym założyła sobie takie rzęsy, to pół twarzy byście miały zasłoniętą u mnie. No i słuchajcie, błyszczyk. Tutaj taki fajny wyczaiłam z Evelina, bardzo budżetowy. I to jest Makeup Brand Number One z kwasem hialuronowym, Lip Luminizer. Ja mam go w kolorze Choco Bones. O, też fajna nazwa. Choco Bones. Jest taki delikatnie metaliczny. Tak, powiem Wam, że dzisiaj mi się marzy, marzy taki błyszczyk. No, także u mnie make-up, słuchajcie, skończony. Bardzo szybko poszło. Jestem, słuchajcie, zadowolona. To jest taki naprawdę mój codzienny look. No, w każdych Insta Stories przyznacie, że widzicie mnie w tym makijażu. Trochę nudno, no nie wiem, jakieś, jakieś jak byłam w ciąży, słuchajcie, malowałam się tak samo ciągle do filmików, to ktoś mi napisał, że o matko, znowu ten makijaż, no zrób coś innego w końcu. Ale powiem Wam tak, jak macie wszystko tak wyuczone, tak wszystko, wiecie, poukładane, no i czujecie się dobrze w takim makijażu. No nie wiem, nie on pasuje do włosów, no zobaczcie, ten kolor mi w ogóle, no mega wyszedł. Ja mam Syoss osiem myślnik sześćdziesiąt miodowy blond i on faktycznie wychodzi taki miodowy blond. Taki miód, taki gryczany. Ładny, przepiękny, przepiękny w ogóle kolor włosów, także ja się czuję dobrze w fioletowej, w ogóle ta bluzeczka dzisiaj taka mięciutka, fajna, przyjemna, nie wychodzę z niej. E, także tak, jeżeli miałabym podsumować, słuchajcie, dzisiejszy makijaż, no to powiem Wam tak, podkład mnie zaskoczył, dawno go, słuchajcie, nie miałam, ja go kiedyś już miałam, ale ja nie pamiętam jakby jego krycia mm, i powiem Wam, że naprawdę optymalnie, w ogóle też do porównania z Elever, bo krycie, krycie mają takie same, trochę inne wykończenie, bo ten ma, mm, ten ma nawet trochę większe krycie, bym powiedziała, ale ten bardziej przypomina mi krem B B, takie wykończenie miszy. Natomiast no przepięknie się w ogóle rozprowadza, fajny podkład, naprawdę jeżeli, nie wiem, nie macie funduszy na jakiś e, droższy podkład, albo po prostu chcecie mieć coś na szybko i sobie szybko coś kupić, a nie się zastanawiać i, e, nie wiem, organizować budżet, e, to powiem Wam, że fajny podkład, tak, fajny podkład, bo jakoś tak powiem Wam szczerze, mnie mocno zaskoczył. Hmm. Nieźle, nie? No, także ja się umalowałam, dałam Wam cynk super róża, ale dziewczyny, naprawdę, ja się obrażę, jak nie zamówicie sobie chociażby jakiegoś kolorku. No przepiękne wykończenie, jestem w ogóle nim zachwycona i ostatnio bardzo dużo osób mnie pyta w filmach, jaki mam róż na policzkach, no bo trochę go chwaliłam w ostatnim vlogu. Eee, coś tam, coś tam wędkę zarzuciłam, ale nie powiedziałam co to, jaki to kolor, także linki będziecie miały na dole do e-kobiecej. Mam nadzieję, że te nowości Wam się spodobają, no bo powiem Wam tak, z gąszcza tych wszystkich produktów mam nadzieję, że wyczaiłam dla Was perełki, e, także paletka, podkład, e, róże, słuchajcie, tusz do rzęs, no wszystko będziecie miały na, na dole w linkach. Mam nadzieję, że będzie komplet. Zawsze po moich filmach jest, słuchajcie, dużo wyprzedanych rzeczy, no ale to znaczy, że ufacie mi i lubicie takie wykończenie. Także ja się z Wami żegnam, trzymajcie się.